Nie wiem co.
No ty musisz być dobry ogier, co? Dawid.
No.
Dobry ogier musisz być w takim razie.
No. Chciałem przespać się z Ginolda dziewczyną.
<laughs> Kurwa.
Z Ginolda dziewczyną bym się chciał przespać.
No po co? Przecież to jest jego dziewczyna.
Ale to będzie już moja. Będę miał dwie zanadrzu. Jedna z drugą nie musi się znać.
Wiesz, wątpię, żeby jego dziewczyna była, była chętna, ale wiesz.
Powiedziała, że mnie lubi bardzo, a jak się kogoś lubi, to się robi wszystko, co się lubi. <laughs>
No i znów te chuje dzwonią.
Mój tata na pewno. Ale nie mam gdzie to odłożyć, żeby...
No to idziemy. To daj, ja ci wezmę do jednej ręki. Ty dopij ten.